Jaką mamy w tej chwili sytuację? Mamy zrobiony podkrój pachy z tyłu, zostały przełożone jeden rękawek na zapasową żyłkę i zabezpieczony zwykłym metalowym biurowym spinaczem. Później dokładnie to samo powtórzyłam na przodzie. Teraz zobaczcie, co nam się tu zadziało. Reglan kończy się tu. Później mamy jeszcze kawałeczek podkroju pachy. Dosłownie kawałeczek, ale on sprawi, że naprawdę będzie się to wszystko lepiej układało. Nie robimy podkrojów pach przy rękawach, bo kiedy wrócimy do ich robienia, to nabierzemy oczka na ten podkrój w tym miejscu, żeby niczego nie zszywać, bo przecież robimy sweterek bezszwowo. Przód też ma już z obu stron podkrój pachy i drugi rękawek też został przełożony na zapasową żyłkę i zabezpieczony. Przypominam, można oczywiście przekładać na zapasowe żyłki z zestawów drutów z żyłkami i zabezpieczać je ym, zatyczkami do drutów, ale jeżeli ktoś nie ma, to ten sposób jest dobry. Jeżeli ktoś nie ma takich spinaczy, to doskonale sprawdzają się też spinacze do bielizny, do prania. Po prostu przypinamy nawet dwa, żeby nam się to wszystko trzymało. Teraz nadszedł moment, żeby połączyć nasze części, czyli tutaj ja sobie przebiję, o właśnie, żeby mi się to ładnie tu układało. Robiąc podkrój pachy z przodu, nie obcinałam już żadnej nitki, ponieważ tą nitkę wykorzystam sobie dalej do robienia tutaj. I teraz uwaga, od razu wkładam sobie marker oznaczający, że to będzie dla mnie teraz początek okrążenia. To ważne szczególnie dla tych, którzy robią cokolwiek z wzorkiem. Przy prawych oczkach może ma to mniejsze znaczenie, ale mimo wszystko. Więc ja sobie mój tradycyjny czarny marker na początek okrążenia wkładam tutaj i przód, nitka, tył. Zaczynam z powrotem robić w okrążeniach. Uwaga, to ważny moment. Dociskamy tu nitkę tak, jakby od tego zależało nasze życie i jej wygląd swetra. Jeżeli w tym miejscu ta nitka zostanie nam luźna, to zrobi nam się dziura, którą potem owszem można zamaskować, nabierając oczka na podkrój pachy rękawa, ale po co? Więc dociskam mocno i taką mocno dociśniętą jeszcze co najmniej dwa trzy oczka robię, a później już zwalniam ten straszny docisk i robię już normalnie. I teraz robimy sobie po prostu prawymi oczkami dookoła, łącząc kadłubek. Przy czym za sekundę pokażemy, ponieważ pamiętamy, że kończąc podkrój pachy w tyle obcinałam nitkę i za sekundę tą nitkę wykorzystam do tego, żeby dodatkowo połączyć dwie części sweterka, czyli przód i tył, po to, żeby nam się właśnie ładniej układało to pod pachą. Ale na razie biegniemy sobie do końca okrążenia.
Teraz, jeżeli chodzi o rękawy, to będziemy się nimi zajmować później. Na razie, kiedy połączymy już nasz kadłubek, czyli przód i tył, będziemy po prostu robić do dołu tyle, ile nam potrzeba długości swetra. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę i umie zwęzić nieco sweterek w talii, czyli zrobić sobie taliowanie, to może. Mój sweterek jest na tyle obcisły, że wydaje mi się, że taliowanie będzie niepotrzebne. Ale gdyby ktoś chciał, to na poziomie talii, na wysokości talii, na szwach bocznych może sobie odjąć nieco oczek. Nie za dużo, chyba że ma bardzo duże wcięcie w talii. Dochodzimy prawie do końca i widać już naszą nitkę, która nam się pałęta na końcu. I teraz nie dobiegamy z oczkami do samego końca, ponieważ ciężko nam będzie tą nitkę utrzymać, tylko troszeczkę zatrzymujemy się przed końcem, żeby nam nic z drutów nie zjechało. I teraz tak, to była ta nitka, która mi się tutaj ucięła. Znowu biorę szydełko i tą nitką dodatkowo połączę sweterek. Wbijam się w cokolwiek na samym brzegu drugiej części, tej bez nitki. I przeciągam sobie, łącząc od razu te dwie części. One są teraz połączone, ale nitka nie jest zabezpieczona, więc wbijam się w tą część, od której nitka wyszła, też gdzieś na brzeżku. Przeciągam sobie nitkę i w tą pętelkę jeszcze raz tą nitkę zaciskam i mam połączone dwie części sweterka na amen. Już nawet nie muszę się tu zastanawiać, że muszę je łączyć, pilnować napięcia nitki lub czegoś takiego. Ta obcięta nitka spowodowała, że ładnie nam się połączyło szydełkiem. I teraz jedna uwaga, będziemy tu jeszcze wkładać marker oznaczający, że jesteśmy na boczku. Te markery są ważne właśnie dla tych osób, które później chciałyby robić taliowanie, czyli nie będą później szukać rozpaczliwie jejku, gdzie jest moja, moje połączenie między przodem a tyłem, tylko to połączenie po prostu będzie. Uwaga, ewidentnie tu mam połączenie między tymi trzema dodanymi oczkami z tyłu, trzema dodanymi oczkami z przodu. Wrzucam sobie marker i biegnę dalej. To oczko jest ścisłe, bo pamiętamy, że ta nitka została wykorzystana do takiego przyspawania dwóch stron ze sobą, ale uda się w nią wbić bez żadnego problemu. I dalej prawymi w moim przypadku będę robiła okrążenia dotąd, aż dobiegnę do dołu sweterka.
Kiedy zrobimy dwa lub trzy centymetry, nie ukrywam, że jest to moment na pierwszą przymiarkę. W tym momencie jeszcze nie, bo to połączenie tutaj nie jest za mocne. Te dwa trzy centymetry powodują, że sweterek nabiera już odpowiednich obwodów i nic nam się zbytnio nie rozciąga. Należałoby przełożyć to na dwie żyłki lub na mega długą żyłkę i dokonać przymiarki, żeby tutaj oczywiście tą żyłkę odbezpieczając i puszczając luźno, żeby mieć pewność, że dekolt, obwody, miejsce pod pachą, że wszystko nam się zgadza. I w takim razie, spotykając się następnym razem, pokażemy, jak zakończyć sweterek. Pokażę też, jak ja go będę kończyć. Zajmiemy się rękawami i najprawdopodobniej od razu pokażemy, jak wykończyć dekolt.